Harcerski Krąg Seniorów Z H P Jantar, którego członkami są harcerze seniorzy z Kołobrzegu, Siemyśla, Dygowa oraz Drzonowa, działa prężnie od dwa tysiące szóstego roku. Seniorzy w nim zrzeszeni od wielu lat aktywnie udzielają się w harcerstwie, uczestniczą w zlotach seniorów harcerzy, reprezentując tym samym powiat kołobrzeski. Dlatego starostwo docenia ich działania, wspierając w miarę możliwości, między innymi odzieżą.
Od dłuższego czasu mamy taką bardzo sympatyczną współpracę z tym hufcem seniorów. To są ci starsi harcerze. Proszę zwrócić uwagę na wiek. Niektóre osoby mają nawet dziewięćdziesiąt lat. Zupełnie sprawne, zupełnie światłe, doskonale się poruszające i co jest bardzo ważne, bardzo często wyjeżdżające gdzieś na różne spotkania. Niebawem jadą do Fromborka. Tutaj żeśmy omówili już to, co warto zwiedzić. Natomiast dzisiaj przekazaliśmy im kamizelki, takie bezrękawniki, wykonane z polaru, bardzo praktyczne. Oczywiście z logo chwalącym nasz powiat, żeby wszyscy wiedzieli, skąd tak dobry hufiec przyjeżdża. No i to jest jakby kolejny element współpracy. Wcześniej przekazaliśmy specjalne kurtki, takie deszczoodporne. To powoduje to, że kiedy ten hufiec jedzie, jest jednakowo ubrany jednolicie i wszyscy patrzą na to i wiedzą, skąd ci wspaniali ludzie przyjechali.
Harcerze seniorzy zawsze podkreślają, że są jedną rodziną, która nie tylko spędza czas na przyjemnościach, ale i wzajemnie się wspiera.
Muszę powiedzieć z całym sercem, że jestem wdzięczna harcerzom, harcerkom, seniorom, że pomimo różnych przeszkód, że my jesteśmy razem, że my się wspieramy. Była pandemia, myśmy się spotykali, proszę mi wierzyć, po to tylko, żeby ludzie nie mieli, żeby nie popadli w depresję. I to było wspaniałe. Dla nas naprawdę było wspaniałe. Ja mówiłam, kto może, niech przyjdzie, kto nie może, nie. Ale bądźmy, bądźmy razem. Jesteśmy razem. Wyjeżdżamy na nasze zgrupowania, spotykamy się. Przede wszystkim jesteśmy apolityczni.
Wspominamy, wracamy myślą i gawędami do historii Polski. Każda uroczystość, która jest świętowana, my również to świętujemy w naszym kręgu. Do tego zawsze oprawa muzyczna, no moja. Wybieram takie piosenki, takie teksty, które mówią właśnie o tej danej uroczystości.
Jest taki piękny dzień myśli braterskiej.
W lutym, tak.
To jest typowy dzień harcerski.
W skautingu.
Już od początków ubiegłego wieku, czyli dwudziestego wieku. I młodzież harcerska z całego hufca zbiera się i my razem z nimi też uczestniczymy, bierzemy w tym udział, czynny oczywiście.
Wspominamy, wspominamy dawne harcerstwo, no bo ci młodzi
Propagujemy przyjaźń przede wszystkim.
No,
nie wiedzą wszystkiego.
Spotykamy się również z harcerzami, no najczęściej w okresie wigilijnym. Wtedy mamy wspólne wigilie, wspólne śpiewanie kolęd. Spotykamy się czasem na, w kasztelu. Tam również mamy spotkania, śpiewaliśmy dla kombatantów w, w marcowe kołobrzeskie dni. Miło nam, kiedy ci bardzo, bardzo starzy już seniorzy, żołnierze wspominają swoją działalność w harcerstwie i cieszą się, że my kultywujemy tą pracę.
I jak mówi Janina Sienkiewicz, harcerzem się jest, a nie się bywa.
bo jeżeli raz się składało przyrzeczenie harcerskie, to trzeba, no, trzeba być wiernym tym ideałom. Tak jak nasza piękna pieśń mówi, prawda? Zdobywać, idziemy naprzód z błękitu utkaną dal, po to, żeby chronić ten nasz harcerski krzyż. I tak robimy, bo rzeczywiście my, harcerze seniorzy, to w całej Polsce powiem, to jest prawda, że my jesteśmy przykładem starego harcerstwa, tego pełnego zasad, pełnej moralności, etyki i przyjaźni i miłości. Umiłowanie ojczyzny, umiłowanie przyrody. To, nas, to właśnie to były podstawowe zalety harcerstwa. I ja w tej chwili ubolewam i to mówię z całym, z całym z wielką, no powiedzmy sobie, zaangażowaniem, że przykro mi, że w Kołobrzegu, który kiedyś tak tętnił życiem harcerskim, w szkołach było harcerstwo, teraz tego nie ma. Dobrze, wspierajmy seniorów, ale my nie jesteśmy przyszłością narodu. Przyszłością narodów są młodzi, jest młodzież, są dzieci.
Jak już wspomniał wcześniej starosta, aktywni seniorzy organizują również wspólne wyjazdy.
W tym roku, w sierpniu, wybieramy się do Fromborka,
Ale w czerwcu do Świnoujścia
a czerwiec to będzie nasz złaz chorągwiany w Świnoujściu. No i tam też y, zwiedzania będzie sporo, bo i wyjedziemy poza granice Polski, a w sierpniu mamy złaz ogólnopolski.
i będzie przekop.
I tam spotykają się harcerze starsi, a w sumie można powiedzieć, że jest nas tysiące w całej Polsce.
I jest apel do, do wszystkich harcerzy, żeby szukali tych, którzy we Fromborku poświęcali tysiąc dni na odnowienie, odnowienie zabytków związanych z działalnością i Kopernika, i historią w ogóle. Także szukajmy ich i tak, i wspierajmy.